Słuchajcie, chodzi mi o to, żebyście pomyśleli, chociażby powiedzieli jeden wyraz, który kojarzy wam się z wyrazem szczęście. Pierwszy, który przyjdzie wam do głowy. Proszę.
Co mi przychodzi do głowy z szczęściem, to mi przychodzi, że ogólnie na przykład miałam bardzo dobry dzień i było mi bardzo wesoło, poznałam dużo kolegów, koleżanek.
Pięknie.
To trochę tak to bardzo tak można zrozumieć ze szczęściem.
Wspaniale. Proszę bardzo, Kasiu.
Że dzisiaj,
Odważnie, Kasiu.
że była fajna książka.
Mhm. Czyli szczęściem może być poznanie ciekawej książki, przeczytanie jej, która ciebie zainteresowała, tak?
Tak.
To daje szczęście. Czytanie daje szczęście. Proszę bardzo.
Na przykład słodkie pieski, kotki i gdy już idą święta, to jest tak wesoło, że jest cała rodzina wokół ciebie. No i jest tak fajnie. I też wtedy, kiedy są urodziny, Wielkanoc.
Mhm. No, zobaczcie wasza...
No bo się tak spotyka się z rodziną i to jest tak fajnie.
Aha. A zobaczcie, jak wspaniale wasza koleżanka poruszyła dwa, właściwie trzy takie ważne rzeczy. Po pierwsze, zwierzęta, tematy, zwierzęta, które dają szczęście.
Tematy.
Po drugie, poruszyła okresy świąteczne, które wprowadzają w nas taki odpowiedni nastrój, tak? I poruszyła temat rodziny, bo spotkania z rodziną są wspaniałym, wspaniałym przeżyciem i cieszymy się, kiedy spotykamy najbliższych, tak?
Przestań. Też.
Proszę bardzo.
Tak, bo ja się często z moją rodziną tak nie spotykam, oprócz tej, którą w Warszawie, bo jednego dziadka, jedną babcię, kuzyna i kuzynkę, i jedną ciocię i brata mojej mamy, no to bardzo rzadko spotykam, bo oni mieszkają w Czeladzi, a ja mieszkam w Warszawie i tam się bardzo długo jeździ, więc tylko w Wielkanoc, święta się tam spotykam.
Mhm. Mhm. Jasne. Czyli największym szczęściem wtedy jest to, szczególnie wtedy, kiedy mieszka się daleko, kiedy w tych okresach świątecznych jakichkolwiek spotykamy się, tak? To jest bardzo, bardzo ważne.
Tak, ale czasami się spotykam bez powodu, ale mój kuzyn na to nie zwraca uwagi, bo ma telefon i często się patrzy w telefon.
Mhm. Można patrzeć przez różowe okulary?
Tak.
A jak sądzicie, co można widzieć przez różowe okulary?
Wszystko na różowo.
Wszystko na różowo, a różowy kolor.
Albo na niebiesko-czerwono.
O, a dziewczynkom różowy kolor to zazwyczaj kojarzy się z czym?
Z niczym.
Z niczym? A ty nie...
Z różowym Z serduszkami.
Z czym? Z serduszkami.
Z różami, z różowymi ustami, z kwiatkami, z polaną, z
Przynieś mi. Aha, jasne.
I za policzkami
kanapą.
Aha.
ogólnie umie być.
Mhm. A dziewczyny lubią różowy kolor?
No tak jakby ja lubię, ale moja siostra niezbyt lubi,
Ja nie lubię. Ja lubię.
Aha.
dlatego że można tak się bardzo polubić, że nie wiem co.
Bo to jest Moja siostra go nienawidzi.
Jest coś takiego jak nie...
Twoja siostra jest Mr. Beastem.
Ciekawi mnie, co to jest niebieskie migdały.
A o niebieskich migdałach
A, jest.
porozmawiamy innym razem. Natomiast słuchajcie, widzieć świat przez różowe okulary, czyli go tak widzieć bardzo szczęśliwie.
Jeden dzień na mam miałam.
No to teraz chciałabym Was zapoznać z taką krótką bajką o okularach szczęścia.
O.
Wysłuchacie tej bajki, a później porozmawiamy sobie na jej temat, dobrze? Czego bał się? Czego Marcin?
Dzieci.
Czego by...
Dzieci.
Ale chciałabym, żebyście odpowiadali już ładnie pełnym zdaniem. Marcin?
Bał się dzieci.
Dlaczego bał się dzieci?
Bo myślał, że mu zrobią krzywdę.
Myślał, że zrobią mu krzywdę. A co robiły dzieci? Gdzie one się wybrały?
Zbierał je
Proszę bardzo.
na jeżyny.
Wybrały się, żeby pozbierać jarzyny.
Tak, a gdzie one się wybrały, żeby te jeżyny zbierać? Gdzie one się wybrały? Proszę bardzo, Kasiu.
Do lasu. Do lasu.
Oczywiście wybrały się do lasu. Chcecie się dowiedzieć, co dalej się działo?
Tak.
O, przecież nic ci nie zrobiły. Myślisz, że naprawdę chciały cię skrzywdzić? Zdziwiła się Kira. No cóż, prawie wszyscy traktują mnie źle. Wyglądam, jak wyglądam z tymi moimi kolcami. Kira przerwała mu trochę rozgniewane.
A mogę wody nalać?
Za chwilę. Tu nikt źle cię nie traktuje. Dlaczego mówisz takie rzeczy? Tak było przedtem, tam gdzie mieszkałeś, ale tu jest zupełnie inaczej, prawda? Marcin powiedział jej, że jest pesymistą. Niemal zawsze spodziewa się najgorszego. Kiedy ktoś do niego podchodzi, na wszelki wypadek stroszy kolce. Uważa też, że nigdy nie będzie miał przyjaciół i nigdy nie nauczy się czytać.
To nie.
Potem poprosił Kirę, żeby nikomu o tym nie mówiła. Kira obiecała nie zdradzić tajemnicy, ale dodała, chyba Gryzek mógłby ci bardziej niż ja pomóc, gdybyś pozwolił mi powiedzieć mu o twoim problemie. Dobrze, ale tylko jemu i nikomu więcej. Słuchajcie, wobec tego, co mówił Marcin do Kiry? Proszę.
Ani. No, że on się boi innych i myśli, że go skrzywdzą I że nikomu ma o tym nie mówić, że on się boi i że nie umie czytać.
Aha. Jasne. Padło takie słowo pesymista. Wiecie, co to jest pesymista?
Nie.
No to jest taki, wiecie, ktoś, kto zawsze spodziewa się czegoś najgorszego, tak? Taki, proszę?
I że mówi właśnie, że spodziewa się czegoś złego i że w ogóle bardzo się boi i powiedział, że tylko może to mówić jednej osobie i w ogóle ta mrówka była nawet dość odważną jak na taką małą mróweczkę.
Jasne. Słuchajcie, czy moglibyśmy powiedzieć, że pesymista patrzy przez różowe okulary na świat?
Nie.
Nie, oczywiście, bo mówiliśmy, że jak ktoś patrzy przez różowe okulary, to ten świat widzi w takich kolorach pozytywnie, tak?
Na czarne, na niebieskie.
A pesymista myśli po prostu negatywnie.
Pani.
No a tutaj Kira, co Kira, o co poprosiła Marcina Kira? O co go poprosiła?
Mogła powiedzieć jednej osobie, która by mu mogła pomóc.
Usiądź. Tak, dokładnie. Ale powiedziała tylko jednej osobie. Chcecie się dowiedzieć, co dalej się wydarzyło?
Tak.
Tak.
Dobrze, no to posłuchajcie. A jak się nazywała następna postać, której chciała Kira to powiedzieć? Kto zapamiętał? Na G? Gry?
Daj.
Gryzek. Gryzek. Gryzek.
Gale.
Dobrze. Dopiero Lucynka pokazała mi, że można patrzeć na świat inaczej.
Pani.
A jak to zrobiła? Zapytał Marcin z zainteresowaniem. Podarowała mi okulary, odparł Gryzek. Jak sądzicie, jakie okulary mu podarowała?
Różowe.
O, pewnie tak.
Różowe.
Zobaczymy, czy to prawda. Dobrze? Mhm. To były specjalne okulary. Kiedy na przykład czytam gazetę, dobre wiadomości widziałem napisane większymi literami. Kiedyś ktoś opowiedział mi o swoim problemie, natychmiast dostrzegłem rozwiązanie. Jakie były to okulary? Jak byśmy...
Róż.
Magiczne.
Brawo, pięknie, pewnie magiczne. A kiedy ktoś okropnie na coś narzekał, wypowiadałem magiczne słowa, a on zaraz przestawał. Powiedz mi, jak mogę zdobyć takie okulary? Bardzo ich potrzebuję, powiedział Marcin z entuzjazmem. To nie takie proste. Musisz najpierw na nie zapracować, wyjaśnił Gryzek bardzo poważnym tonem. Może się też okazać, że wcale ich nie będziesz potrzebował. Zapracować na nie? Ale jak? Powiedz mi, jak to zrobić? Poprosił Marcin, zdecydowany za wszelką cenę zdobyć te specjalne okulary. Po pierwsze, codziennie musisz mi opowiedzieć o czymś dobrym, co spotkało cię przed wieczornym zebraniem. I tak przez cały tydzień.
Pani.
Doskonale, to bardzo łatwe. Zrobię to. Co musiał zrobić Marcin, by móc otrzymać różowe okulary? Co on musiał zrobić? Proszę bardzo, co on musiał zrobić?
Musiał zrobić.
Marcin musiał zrobić to tak, że musiał na każdym zebraniu że kiedy go spotkał, musiał mu powiedzieć każdego
Każdego dnia.
Opowiedzieć o czymś
czymś, co dobremu, co się stało przed zebraniem.
dobrym. Wspaniale. Marcin poszedł do domu ogromnie zadowolony. Pierwsza próba była całkiem prosta. Tak mu się przynajmniej zdawało. Pierwszego dnia nie udało mu się powiedzieć Gryzkowi o niczym pozytywnym. Drugiego dnia także. Dopiero trzeciego dnia, po długim zastanowieniu, wreszcie odniósł sukces. Gryzku, zdarzyło się coś wspaniałego. Ruda kitka namalowała mój portret. Świetnie, ucieszył się przyjaciel. Zostały ci jeszcze 4 dni. Marcin starał się jeszcze bardziej i zauważył, że przydarzyła mu się nie jedna, ale wiele dobrych rzeczy. Pani Zofia pogratulowała mu postępów w czytaniu. Ząbek oprawił jego portret. Orzeszek nauczył go nowej piosenki. I to jeszcze nie wszystko. Był zachwycony. Widzę, że robisz postępy, pochwalił go Gryzek. Świetnie. Kiedy ta próba się skończy, przyjdzie kolej na trudniejszą, ale na razie nie mogę ci zdradzić szczegółów. Upłynęło 7 dni i Gryzek zdecydował, że Marcin opowiedział mu już o tylu wspaniałych wydarzeniach, że na pewno nadrobił te 2 dni, podczas których nie zauważył nic dobrego. I przedstawił mu drugą próbę. Teraz musisz znaleźć kogoś, kto jest pesymistą albo ciągle narzeka. Musisz mu pomóc stać się nieco większym optymistą i wyzbyć się narzekania. Żeby znaleźć kogoś, kto będzie miał ten sam problem, Marcin musiał najpierw przyjrzeć się sąsiadom. Nie musiał długo szukać. Pewnego dnia usłyszał, jak Rechotka mówiła do swojej siostry Skrzekotki. Ciągle tylko narzekasz, ale nic z tym nie robisz. Jeśli coś nie wyjdzie ci za pierwszym razem, nie poddawaj się, spróbuj jeszcze raz. No dobrze, no to powiedzcie mi teraz, proszę. Kto to jest optymista? Proszę.
Optymista to osoba, która chce, żeby wszystkie złe rzeczy znikły, tak.
Zniknęły, tak?
Jakby umarły.
Mhm. Czyli widzi świat w różowych okularach, patrzy do przodu, nie przejmuje się wieloma rzeczami, tylko pokonuje problemy, tak?
No. Tak.
Mhm. No dobrze, to kogo spotkał dalej Marcin? Kto trzymał skakankę w rączkach? Proszę.
Taka jedna osobka trzymała jakaś osoba.
Grzechotka.
Skrzekotka, tak? Skrzekotka trzymała, tak?
Ja powiedziałam.
Mhm. Marcin mówiła, że nic jej się nie udaje. A Marcin co powiedział wtedy?
Ja wiem.
Proszę.
No coś ty. Powiedział, że coś ty ci się...
No coś ty.
Że co ona ładnie robi?
No coś.
Ładnie
Ładnie rysuję.
Psuję.
rysuje oczywiście. Dlaczego nie próbujesz skakania jeszcze raz? Potrzymamy ci skakankę nisko, a potem będziemy ją powoli podnosić. Co ty na to? Ku zdumieniu Rechotki i samego Marcina Skrzekotce udało się skakać o wiele lepiej i obiecała Marcinowi, że przestanie się już nad sobą użalać.
Nie.
Kolejna próba została zaliczona. Teraz wystarczyło już tylko opowiedzieć o tym Gryzkowi, a potem odebrać magiczne okulary. Niestety Gryzek ich nie miał. Poszli więc razem do Lucynki. Ona przyjęła obu przyjaciół z uśmiechem i pochwaliła Marcina. Bardzo dobrze. Gryzek mówił mi, że marzysz o magicznych okularach, że naprawdę są ci potrzebne.
Proszę
Marcin
Cicho.
pani.
nie odpowiedział.
Ominęło was dużo. Weźcie krzesło i siadajcie.
Spojrzał na Gryzka, a potem na Lucynkę, którzy wybuchnęli śmiechem. I wtedy wszystko zrozumiał. Jak sądzicie, co on wtedy zrozumiał? Co on wtedy zrozumiał? Proszę.
Stop.
Zrozumiał, że okulary magiczne nie są mu potrzebne.
Ła.
Brawo, rewelacyjnie, wspaniale. Zrozumiał, że w ogóle nie są potrzebne różowe okulary.
Dlaczego? Co?
Wystarczy, jak my nastawimy się do pokonywania pewnych rzeczy, problemów.
Siadaj na innym.
I wtedy wszystko zrozumiał. Przez ostatnie dni bardzo się zmienił.
Weź się tam plecak.
Zaczął dostrzegać wokół siebie dobre rzeczy i nie narzekał tak jak wcześniej, więc nie potrzebował już specjalnych okularów. Lucynka i Gryzek mieli rację. I tak się kończy opowieść o różowych okularach, okularach szczęścia. Czyli zobaczcie, gdybyśmy mieli podsumować to, co tutaj się wydarzyło, skąd się bierze pojęcie o tych różowych okularach?
Cześć.
Od kogo to zależy?
To. Nie wiem.
No,
A co to jest?
jak Marcin zdobył różowe okulary?
Także zasłużył na nie i się okazało, że naprawdę mu są potrzebne.
Tak, tylko czy naprawdę on otrzymał te różowe okulary?
Nie, magiczne.
Nie, a poprzez co doszedł do tego, że to było jak gdyby takim nawet jak gdyby żartem? Co pozwoliło mu zrozumieć, że okulary nie są mu potrzebne? Proszę.
To gdy tyle zapracował, zrozumiał to tak, że on umie być wesoły, nie potrzebuje w ogóle okularów.
No właśnie. Dokładnie. I wiele rzeczy może pokonać sam, powoli próbując to pokonywać.
Komputer.
Kochani, to była właśnie bajka o okularach szczęścia i byłam ciekawa, jak rozumiecie to szczęście i inne pojęcia.
Bardzo ładnie pracowaliście i bardzo jestem z Was zadowolona. Dziękuję, a za chwilę pokażę Wam ilustrację, bo będziecie robili rysunek. To nie tak koniec naszej pracy dzisiaj. Popatrzcie, kto jest na tej ilustracji tutaj?
Nie ma karta.
Co tu mamy?
Dzieci. Dzieci.
A to? Co to jest?
Tamten chłopiec, tamten kolcowy jeżozwierz, który chciał mieć tamte różowe okulary.
No tak, czyli jak ten jeżozwierz się nazywał?
Nie wiem. Robert.
Marcin.
Marcin oczywiście. Była mowa o Marcinie. Zobaczcie, popatrzcie na tę pracę. I teraz pamiętacie, o czym była mowa w tej opowieści, tak? Spróbujcie wybrać z tych prac taką pracę, która najbardziej Wam się podoba. Nie to, że moja praca mi się najbardziej podoba, która z tych prac
Ale nie ze swoich?
nie możemy swojej wybrać.
Nie!
Która z prac najbardziej Wam się podoba?
Ja Zachara.
Ale zaraz, zaraz. Dobrze, okej. Ty mówisz, że ta praca najbardziej Ci się podoba. Dlaczego? Powiedz mi.
Bo wygląda prawie tak samo jak ten obrazek.
Aha, czyli jak gdyby przedstawia nam sytuację, która jest tutaj na ilustracji w książce pokazana. Ale zobaczcie, zwróćcie też uwagę na kolorystykę, tak? Na to też zwracajcie uwagę. Cieszę się, że te osoby, które nie były i nie wysłuchały baśni, mimo to narysowały, wykonały ilustracje. Jestem z tego z Was bardzo, bardzo dumna.